Od trzech lat promuję naturalne produkty do włosów firmy Monat. Teraz mamy świetną promocję. Dzisiaj jest naprawdę ostatni dzień. Warto sobie z tego skorzystać, szczególnie dla osób, które jeszcze nie próbowały tych produktów, a zastanawiają się, chciałyby, wydaje się, że są dla nich za drogie, to dzisiaj jest naprawdę ten świetny dzień, gdzie możecie mieć te produkty dużo taniej. Przy zakupie szamponu nie ma właśnie wymagań, zaraz Wam wytłumaczę. Przy zakupie szamponu po normalnej cenie możecie sobie wziąć jakąkolwiek odżywkę chcecie, możecie sobie mieszać te produkty tak jak chcecie, nie musi być to z tego samego zestawu. Można wziąć sobie jakikolwiek szampon za, po normalnej cenie i do tego odżywkę za tylko dwanaście dolarów. Naprawdę jest to świetna opcja, nie ma limitu, można sobie wziąć kilka różnych produktów, e, można mieszać te produkty, także nie ma z tym problemu. Ale jaka jest różnica teraz? Normalnie, żeby zostać V I P klientem, trzeba zapłacić wpisowe dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć jednorazowo na całe życie i wtedy możecie korzystać z niższych cen, z promocji i mieć taniej produkty. Ym, zazwyczaj, żeby być tym V I P klientem, płacimy dziewiętnaście dolarów jednorazowo tą opłatę, plus, y, bierzemy sobie produkty, żeby się kwalifikować na sumę osiemdziesiąt cztery dolary i to wychodzi około sto jedenaście dolarów, ym, taki zakup. Dzisiaj możecie mieć, em, taki właśnie, y, zestaw, y, zdecydować się na V I P klienta, na ten program, y, za tylko sześć, około sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt pięć, e, dolarów. Dlaczego? Dlatego, że, y, płacicie jednorazową opłatę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to opłata na całe życie, taki membership dla V I P klienta i do tego bierzecie sobie szampon za około trzydzieści dolarów i odżywkę za tylko dwanaście dolarów i wszystko w sumie wychodzi Wam około sześćdziesiąt osiem dolarów. E, także sześćdziesiąt osiem, a sto jedenaście jest różnica, więc warto sobie z tego skorzystać. Świetne jest to, że nie macie żadnych zobowiązań, nie ma żadnego ryzyka, bo macie trzydzieści dni zwrot pieniędzy gwarantowany. I wiem, że dużo osób korzysta sobie z próbek i chce sprawdzić prób-, próbkami, e, jak działają produkty, ale próbka tak naprawdę nie pokaże Wam tego, co, te, co mm, naprawdę ten szampon i odżywka potrafią. Ym, sprawdzicie to dopiero, jak sobie dłużej poużywacie, czyli jak weźmiecie sobie właśnie szampon, odżywkę i poużywacie przez co najmniej dwadzieścia kilka dni i będziecie widzieć naprawdę różnicę i wtedy możecie, e, po-, zdać swoją opinię na temat produktów. I tak jak mówię, teraz jest świetna opcja, e, bo macie, e, możecie wziąć sobie szampon i do tego odżywkę za tylko dwanaście dolarów, em, opłatę jednorazową dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i nie macie żadnych zobowiązań. Co jest świetne, że macie trzydzieści dni zwrot pieniędzy gwarantowany. Coś Wam się nie spodoba, nie polubicie, można wszystko oddać, skancelować, dostajecie sto procent zwrot pieniędzy, nawet membership, jeżeli nie polubicie produktu. E, jakie są, e, benefity bycia V I P klientem? V I P klient płaci jednorazowo na całe życie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale już przy pierwszym zamówieniu zaoszczędza pieniądze, dlatego że ma, e, za darmo przesyłkę, nie płaci za shipping, ma darmowy gift, jeden produkt do Waszego zamówienia za darmo.
Ma dostęp do promocji Flash Sales, tak jak teraz jest świetna promocja, to każdy V I P klient może sobie z tej promocji skorzystać i automatycznie zamówić sobie tylko produkty. Dostaje gift dwadzieścia pięć dolarów, kartę taką właśnie gift, certyfikat, który może wykorzystać na produkty z okazji swoich urodzin, czyli raz w roku taki V I P klient dostaje, e, prezent dwadzieścia pięć dolarów gift card. Em, Jest też program dwadzieścia, Gift twenty, Get twenty, czyli za każdego nowego klienta, którego zareferujecie, dostajecie dwadzieścia dolarów kredytu na wasze konto na następne zamówienie flagship. Czyli to jest świetne, bo dostajecie kredyt za to, że polecacie klientów i ten nowy klient, który dołącza, y, z-, właśnie z polecenia innego klienta, też dostaje dwadzieścia dolarów kredytu na swoje konto na następne zamówienie. Czyli świet-, naprawdę jest świetna oszczędność bycia V I P klientem. E, I tak jak wspomniałam, płacicie jednorazowo na całe życie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jesteście V I P klientem, możecie sobie korzystać z promocji. Przy pierwszym zamówieniu musicie sobie ustawić taki flagship. Flagship to jest jak gdyby takie następne zamówienie i możecie sobie sami wybrać datę, kiedy chcecie i sami wybrać produkty, jakie chcecie. Co jest też fajnego w tym flagship, że to nie jest automatyczny shipment, że to nie jest, y, przesyłka, którą musicie wziąć co miesiąc albo co dwa miesiące. Jest to przesyłka, którą sobie ustawiacie na przykład za dwa miesiące i jeżeli nie jesteście gotowi na tą przesyłkę, nie chcecie, chcecie sobie zmienić datę, czy chcecie sobie zmienić produkt, jest to flexible z dnia na dzień, z godziny na godzinę można tak naprawdę zmienić tą przesyłkę, zmienić produkty i zmienić datę. Także to nie jest obowiązek, żeby to, te produkty dostawać, ale dla osób, które chcą, które nie chcą pamiętać o tym, że co dwa miesiące chcą, chcą dostać produkty, y, możecie to dostawać. Także jest to świetna opcja. Y, później po dwóch zamówieniach flagship można sobie ten flagship, y, skancelować, ale właśnie na ten flagship dostajecie te dwadzieścia dolarów kredytu, y, jak zareferujecie nowych, e, klientów. Także to jest naprawdę świetna opcja, y, y, no i świetna oszczędność. Porównywalnie jest to tak jak Amazon Prime, tylko że w Amazon Prime płacicie miesięcznie dwanaście czy tam, e, trzynaście dolarów miesięcznie, czy kupujecie, czy nie kupujecie, musicie zapłacić. Tutaj nie musicie niczego kupować. Nie jesteście gotowi, można sobie przekładać ten flagship tak naprawdę w nieskończoność, a używać sobie tylko produkty na promocji. Albo jeżeli zareferujecie, e, kolegę czy koleżankę, którzy też będą używać tych produktów, wtedy dostajecie te dwadzieścia dolarów, em, tego właśnie kredytu na wasze zamówienie. Świetna oszczędność. Co jeszcze chciałam powiedzieć, że firma wprowadziła też nowy, jeszcze ekstra dyskant dla wszystkich, nie tylko dla V I P klientów, tylko dla wszystkich, ale V I P klient automatycznie ma już piętnaście procent taniej wszystkie produkty i od tej ceny tańszej właśnie, im więcej produktów zamawia, tym większy dyskant dostaje. Czyli jeżeli sobie weźmiecie produktów na ponad sto dolarów, dostajecie ekstra dwadzieścia procent dyskant. Jeżeli weźmiecie sobie jeszcze więcej produktów, dostajecie następne dwadzieścia pięć procent dyskant. Jest to dla wszystkich.
Tylko że każdy dostaje ten dyskont od ceny wyjściowej, czyli jako market partner macie cenę najniższą, czyli od tej najniższej ceny dostajecie ekstra piętnaście, dwadzieścia albo dwadzieścia pięć procent. V I P klient od ceny wyjściowej swojej, czyli już piętnaście procent taniej od normalnej ceny dostaje to, tą zniżkę. No i retail customer, czyli taki normalny klient, który nie jest V I P klientem, też może tą zniżkę dostawać, z tym, że normalny klient nie ma dostępu do promocji i po prostu płaci pełną cenę i płaci za przesyłkę. Także naprawdę warto sobie skorzystać z tego programu V I P. Dzisiaj jest ostatni dzień, żeby właśnie zamówić sobie szampon, szampon świetny i odżywkę za tylko dwanaście dolarów i, e, i właśnie zacząć używać najtaniej, najlepszych naturalnych produktów do włosów. Mamy też świetną opcję dla market partnerów, ponieważ firma wchodzi do Polski, także wszystkie osoby, które będą sponsorować osoby w Polsce, stabilizują nowy biznes w nowym kraju, więc to są świetne możliwości dla, dla tych osób, żeby mieć ekstra profity od firmy. Jeżeli macie pytanie, jeżeli chcielibyście więcej informacji, proszę kontaktujcie się ze mną albo z osobą, która udostępniła Wam ten filmik. Na pewno damy Wam więcej informacji, pomożemy Wam zacząć, wytłumaczymy wszystkie niejasności, ale naprawdę warto budować swój międzynarodowy biznes, który bardzo szybko rośnie, firma bardzo szybko rośnie i bardzo, i produkty są naprawdę świetne. Mamy też świetne produkty do pielęgnacji twarzy, naturalne, które naprawdę działają. Także polecam serdecznie, korzystajcie sobie z produktów najtaniej. Ja zawsze chcę, żeby każdy miał naturalne, najlepsze produkty i żeby kupował je najtaniej po jak największych zniżkach. Także najlepiej korzystać sobie właśnie na promocjach i kupować na promocjach. Dziękuję bardzo za oglądanie mnie. Proszę o udostępnienie filmika, może komuś pomożemy, może ktoś ma problemy z włosami i będzie bardzo zadowolony i wdzięczny za to, że pomogliśmy mu dojść do świetnych, naturalnych produktów i um, zmienić swoje życie albo zmienić swoje włosy. Dziękuję bardzo za oglądanie mnie jeszcze raz i życzę wspaniałego weekendu. Pozdrawiam.